Witamy na plantacji mojej żony, na której prowadzimy truskawkowe inspiracje. Jesteśmy akurat podczas rozkładania włókniny, bo zapowiadane są przygruntowe przymrozki. Truskawki akurat są, akurat ta plantacja już można powiedzieć, że jest pod koniec kwitnienia, ale wiele moich plantacji zależnych od odmiany jest w pełni kwitnienia lub dopiero rozpoczyna kwitnienie. A zapowiadane są naprawdę te przymrozki do jednego stopnia, teoretycznie na dwóch metrach, ale myślę, że spadki temperatury mogą nawet osiągnąć minus trzy, minus cztery stopnie przy gruncie, a przy tej fazie truskawek może to naprawdę uszkodzić nam owoce, nie tylko kwiat, ale także owoce, bo owoce, które już zawiązały, będą niestety miały znamiona uszkodzeń mrozowych, będą niestety, ale zniekształcone, zdeformowane i będą miały zaburzenia w pobieraniach składników pokarmowych. I jak na razie spokojna była wiosna, nie było takich wahań temperatury i tak dalej. Jest dzisiaj już, można powiedzieć, że po zimnych ogrodnikach, ale te, widzimy, że te ci zimni ogrodnicy się przesunęli o kilka dni i niestety nas nie chcą oszczędzić. Akurat tutaj na naszej plantacji stosujemy białą agrowłókninę o gramaturze dwadzieścia trzy gram, ale w tym roku też zaczynamy z nakrywaniem termoklimą. Zobaczymy, to będą nasze pierwsze doświadczenia. Słyszeliśmy opinie bardzo dobre, ale no, trzeba spróbować czegoś dobrego, ale też jesteśmy przy tradycyjnych rzeczach, które są sprawdzone. Cały sezon e, dbamy o te truskawki i tak dalej. I ja bym nie odważył się nie nakrywać tych truskawek, jeżeli jest materiał, są chęci do pracy i tak dalej. Nie można przekreślać tego, co, na co pracowaliśmy cały rok. U nas. Udało się w tym roku kupić właśnie w Agrimpexie takie włókniny dwadzieścia sześć metrów. To taką włókniną ćwierć hektara na raz się nakrywa. A tak to takie przeważnie są dwunastki, to to termo multiklima.
Powiedz, Mateusz, co rozwijacie?
Rozwijamy w tym momencie multiklimę z firmy Go Polska, która bierze udział w naszym właśnie projekcie. Jest to nasza pierwsza styczność z takim materiałem. Zobaczymy efekty po przymrozkach. Za mną widać już, zaczęliśmy nakrywać pierwszą kwaterę. No i tutaj można powiedzieć, że mamy hektar pola. Dla nas nakrycie takiego hektara zajmuje około półtorej godziny. Tak jak my nakrywamy podwyższone zagony, nie możemy stosować obsypywania ziemią tradycyjnie, tak, ponieważ niestety, ale byśmy sobie Bruzdy i przejazdy bardzo zniszczyli, bo nie są uprawiane, tylko są po prostu wypalane herbicydami zielsko, dlatego stosujemy takie worki, które uważam, że naprawdę zdają egzamin i włóknina nie jest wyrywana podczas silnych wiatrów, a często zdarza się tak, że podczas mrozów albo przed mrozem, po mrozie te wiatry są dość silne. Po przymrozkach, jeśli wystąpią lub nie wystąpią, ale niestety będą na pewno jakieś uszkodzenia techniczne liści i tak dalej. No i rośliny będą wychłodzone, przechłodzone, no i będziemy musieli zadbać o regenerację tych roślin, ale o tym powiedzą nasi partnerzy, którzy biorą udział w tym projekcie i na pewno do usłyszenia niedługo, bo przymrozki, z tego co wiem, mają trwać dwa dni i mam nadzieję, że ani dnia dłużej.